Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Cześć kochani, zapraszam Was na wspólną wycieczkę do Czech, a mianowicie do skalnego miasta Adrspach. Skalne miasto znajduje się zaledwie pięćdziesiąt kilometrów od Kłodzka, w którym spędzaliśmy swój urlop. I od razu z miejsca przepraszam Was za opóźnienie w opublikowaniu filmu. Otoczeni stromymi skałami, czujemy się troszkę, jakbyśmy byli na innej planecie. Adrszpaskie skały to jeden z najbardziej znanych rezerwatów piaskowcowych skał na świecie. Do tego położonych tuż przy polskiej granicy. Adrszpaskie skały niewątpliwie stanowią jedną z największych atrakcji w całych Sudetach pod względem bogactwa i różnorodności. Rzeźby nie mają sobie równych w całej części Europy. Niektóre skały mają wysokość aż siedemdziesiąt metrów. Tutaj, jak słodko, wciśnięte są dwa bliźnięta między palce.
W napawaniu się bajkowymi widokami dochodzimy do rozwidlenia. Skręcając w prawo, przechodzimy przez gotycką bramę zbudowaną w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku i właśnie wkraczamy w jeden wyjątkowy fragment skalnego miasta. To właśnie tutaj kręcono sceny do kinowego hitu Opowieści z Narnii. Skały wzbudzają niezwykle dużo pozytywnych emocji. Wędrujemy zacienionym labiryntem skalnym, a z naszych obu stron wyrastają wysokie na kilkadziesiąt metrów skały. Panujący półmrok nadaje temu miejscu wyjątkowy charakter. Nic dziwnego, że tą atmosferą zachwycili się również filmowcy.
Cały szlak liczy trzy i pół kilometra i od razu zaznaczam, że na Adršpach przeznaczcie sobie calusieńki dzień zwiedzania. Wyznaczone są różne szlaki turystyczne, które są, które są oznaczone albo na niebiesko, albo na zielono, albo na żółto. Cały czas zachodziliśmy w głowę, jak ono powstało i jak natura jest niezwykła, że sama potrafiła tak pięknie wyrzeźbić to skalne miasto.
Z ciekawostek to, że skalne miasto zostało odkryte, to dziwnie może zabrzmi, ale dzięki wielkiemu pożarowi, który odsłonił przepiękne skały, które były wcześniej znane tylko niektórym mieszkańcom. Nazwy niektórych skał są dość ciekawe, o czym przekonacie się oglądając filmy.
A te dwie skały są niczym nogi słonia. Prawda, że cudowne? Te dwie skały to starosta i starościna. Bardzo dużo jest schodków i przede wszystkim trzeba uważać na siebie i na ludzi wokół, bo przejścia są bardzo wąskie i niekiedy bardzo strome.
I znowu do góry. Ale piecyk jest jak na plaży.
Ale czad tu jest naprawdę.
Niektóre przejścia są bardzo wąskie, na przykład jak ta mysia dziura.
No, no co? Przesmyk dla szczupłych ludzi.
Jedyny minus, jaki znalazłam, to ból karku od notorycznego zadzierania głowy i rozglądania się wokół. Na terenie Adrspach są dwa wodospady, jeden mały, jeden duży. Do tego można przepłynąć łódką po jeziorze. Niestety przez przypadek usunęłam fragment z telefonu, a wielka szkoda, bo humor czeski jest wyśmienity. To piękne jezioro, to jezioro Piasko-, Piskownia, z krystaliczną, czystą wodą i z masą ryb, które zachwycają swoją wielkością. Dookoła jeziora jest szlak, który pozwala obejść jezioro naokoła. Adrszpaskie skały to miejsce warte odwiedzenia i przede wszystkim obejrzenia, bo to, co natura zrobiła z piaskowcem, fenomenalnego.
Dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że Adrszpackie Skały spodobały Wam się i odwiedzicie je. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia. Buziaki. Pa!